Dzisiaj opchniemy telewizor, kurwa mać, ja go chcę, chuj, później go kupię. Ten telewizor jest pełen luksusów, posiada prawie nic nie posiada dwukropek są to ekran wysokiej rozdzielczości aż 2,5 cala, obudowę ze skóry dzika świniaka i innych takich główien. Jakby co nasi biedronkarze wam doradzą, a przy okazji wam podpierdolą wam portfel. Zasilany jest energią osram jakaś chujowa nazwa. Masz trzy kanały, nie jest napisane jakie, bo nasi najebani gazeciarze nie napisali, albo ja skurwysyn z Meliny kurwa prośka Bencwel nie umiem tego przeczytać, a tak poza tym jak się mówi kanał, chuj z tym, a to historyjka u naszego skurwiałego Piczysława, czyli klienta. Nasz pierdolnięty klient męczy się kurwa jak małe dziecko bawiące się kutasem, jak podłączyć telewizor, kurwa jakby nie mógł przeczytać instrukcji. Hech, nawet jej nie ma, co za ślepota pojebana, nie widzi, że trzeba podłączyć go do prądy osram, co nie Iwona? Kurwa zapomniałem, że Iwona to jachę. O, pedał ma podnietę, że podłączył wtyczkę, co za niedojebaniec, ja tam bym się cieszył, jakbym zobaczył swoją starą tańczącą na rurze. A tutaj mamy jak jakiś niedojebaniec napierdala w okno. I ciekawy jestem, co kurwa śpiąca królewno zrobi. Pewnie będzie spierdalać tam, gdzie jego stara daje dupska, tam gdzie też nasi pracownicy idą się jebać, bo już im arbuzy i inne gówna nie wystarczają. Już ten niedojebany skurwysyn lum dojebał się przez plastikowe okno, a teraz chce zajebać nic nie warty telewizor z przeceny, oczywiście z skurwiałej Biedrony, a właściciel drze japę. Kurwa wypierdalaj stąd szmato niedojebana kurwo ty suko, to mój syf, idź do Lidla, a nie cię z Biedrony napuścili. Wypierdalaj stąd kurwiarzu męski. A tutaj mamy jak ten żulman zapierdala z swą zdobyczą, a na tle widać, że ten jebnięty typ co się drze przez okno mówi: zostaw ten chujowy telewizor z Biedronki, a nie podpierdalasz każdemu skurwysynu becfelu, kurwa mać, już nie będę mógł oglądać moich pornolów i sąsiadów. Dorwę cię szmato, poczekaj no. A sam jestem ciekaw, czemu kupują takie rzeczy do jakichś pimp house'ów kurwa, w dodatku w masturbatorium. A tu jest ciąg dalszy ucieczki, widać, że ten pedał z pimp house'u tego jak widzicie tajnego agenta Biedronki, który robił jak zwykle co noc zapierdalał okradać każdej nocy coś do Biedrony. I jak złapał ten masturbant tego agenta, to mu pewnie wpierdolił albo chuj nie wie, a domo ja tam bym mu opierdolił, bo już mi mój kutas nie wystarcza. To be continued. Już wiecie jakie to cioty z tych naszych klientów, nawet nie zapierdolą gnoja jak go zobaczą, ale za to jaki agent twardy od razu z ryjem. Pierdol się suko. A ten cieci co teraz jakby mówił do swej starej. I teraz wiecie jebane skurwysyny co będzie jak kupicie byle syfu nas zajebiemy wam i będziecie mieli przejebane u starego od razu opierdalanie na dobranoc albo wpierdol. A tak poza tym ten jebany szmaciarz klient oczywiście przesłuchał tego naszego agenta Mister Biedrona i mu jaja odgryzł, kurwa mać.